Cześć! Z tej strony Kamil Wasyl. Na co dzień jestem team liderem zespołu Backup and Recovery Solutions w firmie S cztery E. Dzisiaj pokażę Wam, jak w szybki i łatwy sposób odzyskać maszynę wirtualną z backupu Commvault. Zaczynajmy! Jako przykład posłuży nam środowisko VMware. Pamiętajcie jednak, że Commvault pozwala na ochronę maszyn wirtualnych wielu hypervisorów, takich jak Microsoft Hyper-V, Citrix, Nutanix, Oracle V M i wiele innych, w tym również rozwiązania chmurowe. Ale do rzeczy. Logujemy się do konsoli Command Center, a następnie przechodzimy do sekcji Protect Virtualization. Na liście maszyn wirtualnych odnajdujemy maszynę, którą chcemy odtworzyć, a następnie klikamy w jej nazwę. Po prawej stronie ekranu ukaże nam się okno Recovery Points, w którym możemy wskazać punkt w czasie, którego chcemy się odtworzyć. Pozostawiamy domyślne ustawienie, czyli odtworzenie z ostatniego backupu, a następnie klikamy przycisk Restore. Spośród wielu dostępnych opcji wybieramy Full Virtual Machine. Pojawi nam się okno Wizarda, z którego możemy wybrać jedną spośród dwóch dostępnych opcji odtworzenia. In Place, czyli odtworzenie maszyny wirtualnej w miejscu, nadpisujące maszynę źródłową, której backup wykonaliśmy. Oraz Out of Place, czyli odtworzenie, które pozwala na utworzenie nowej maszyny o odpowiednich parametrach na podstawie backupu maszyny źródłowej. W przypadku odtworzenia Out of Place do wyboru mamy wiele dodatkowych opcji, między innymi zmianę nazwy maszyny, na przykład z dopiskiem Restore, zmianę docelowego hosta VMware, zmianę docelowego Datastore, przypisanie odpowiedniego resource pool, wskazanie docelowego folderu, zmianę docelowego V LAN oraz ustawień sieci, czy opcję umożliwiającą automatyczne uruchomienie maszyny po odtworzeniu oraz bezwarunkowe nadpisanie maszyny wirtualnej, gdyby maszyna o wskazanej przez nas nazwie istniała już w środowisku. Następnie klikamy przycisk Submit. Przechodzimy do sekcji Jobs, gdzie możemy obserwować postęp zadania.
Po krótkiej chwili nowa maszyna wirtualna powinna pojawić się w konsoli VMware. Wracamy do konsoli Command Center i obserwujemy pasek postępu. Teraz pozostaje tylko poczekać, aż osiągnie on wartość sto procent, a zadanie zakończy się ze statusem Completed. I to wszystko. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, zapraszam na stronę internetową w w w kropka s cztery edu kropka p l, gdzie znajdziesz bogate portfolio naszych dedykowanych szkoleń poświęconych systemowi Commvault lub skontaktuj się z nami, wysyłając maila na serwis małpa s cztery e kropka p l. Dzięki i do usłyszenia w następnym materiale.